Cartmana z tym dupskiem, <laughs> no, na Skype'ie już przerażające.
Jest najlepsze. Ej, 27 jest koncert.
No wiem, że... A Cartmana?
Nie! Trzeciego wymiaru. W Eskulapie.
Co, idziesz?
No, ale wiadomo.
Czekaj, kiedy? 3 lutego? Nie, lutego.
20, 23 dzisiaj jest. Był wczoraj chyba.
Aha. <laughs> No dobra, nieważne.
27, piątek o 19 w Eskulapie.
No. Powiem ci, że... No nie wiem, zobaczymy, ale ci powiem, że
Na bank idę. No dobra.
jest lipa z tym, z tą całą pracą, bo nie dość, że się wiara wykruszyła, że tam zostały tam z dwie, trzy osoby, nie? Tam za rezerwowe, ale kurde, jak zadzwoniłem dzisiaj tam do Holandii, nie? I pytam, jak to w ogóle wygląda i tak dalej, bo ziomek mi mówił, jak to było 2 lata temu, ale powiedział, że się teraz mogło zmienić, nie?
No.
No i mówił, że on tam dostawał około tam powiedzmy 300 euro za 5 dni pracy, tam po 8 godzin, nie?
No to ładnie.
Więc ładnie, ale i miał tego zakwaterowanie za darmo, nie? A teraz ja dzwonię, to mi babka mówi, że no jakieś tam 8 euro brutto, czyli powiedzmy 6 do łapy na godzinę i musisz płacić za jakąś kurde śmieszną kawalerkę 80 euro tygodniowo.
No to ładnie.
Czujesz to?
No czuję.
Czyli zrobisz w 2 dni to, co musisz opłacić za mieszkanie, potem powiedzmy w 3 dni to, co musisz zrobić powiedzmy na żarcie i jakieś tam, no bo kurde, wiesz, jak za 10 euro to tak jak u nich 10 zł, to za 10 zł dziennie życie tak trochę ubogo, bardzo.
No bardzo. No bardzo, no. Nie powiem, że nie.
No bardzo ubogo, więc kurde, kminie teraz, co zrobić w tym wypadku. Co byś mi doradził?
Nie wiem. Ja tam na razie 4 egzaminy na 4 zdałem. Znaczy, miałem 4 egzaminy, wszystkie mi się udało zdać, więc masakra.
To chyba dobrze.
No wiadomo. Ale się nie spodziewałem, ale mi heady wchodzą, stary.
Victory.
13 punktów.
No, graty, graty. Czemu mnie nie ma w tym rankingu? Przecież jestem nad tobą, lul.
Ale nie, to się...
Ha, bo to w tej rundzie.
W tej rundzie, no. Czyli dalej atakujemy.
Słusznie, słusznie.
Ej, ogólnie sprzedałem sobie parę itemów z ekwipunku i kupiłem za 25 kluczy, nie?
Ej, serio? Tylko 4 rankingu? No.
I sobie potwierałem skrzyneczki i mi wypadło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem itemów, misków. Nie, więcej, czekaj chwilę. 8, 9, 10, 11. I tamty, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, stary?
Tutaj. Ale przynajmniej przed tobą.
No.
No i co? <laughs> To jest spoko.
No a jeszcze mi to wypadło.
<laughs> Konga.
Konga. <laughs> Boże.
Ale spoko. <laughs>
Pojebane. Ja idę na moją... ten punkt snajperski.
Punkt snajperski. Konga, konga, konga.
Konga, konga. No, chcesz jakiś ten czapeczkę? Na kogoś?
No, a masz jakąś fajną?
No, parę otworzyłem, nawet ciekawe.
I masz jakieś, które chcesz mi dać?
No mogę ci jakąś dać, bo nie używam w ogóle.
No dobra, no spoko.
Kurde! Czekaj, bo tutaj... Sekundę.
Nie mogłem przerwać tej kongi.
Demo tam siedzi pod spawnem i spamuje, nie? A na kogo byś chciał, na jaką klasę?
Nie wiem, byś mi pokazał, co masz, to byśmy coś wybrali, nie? Ale co tam masz ciekawego?
Chwilę, bo Heavy tu dosłownie tylko łeb wystaje. Poszedł. Więc tak. Stylowy degrot, taka opaska dla Demomana. Potężny packer to jest dla Heavy'ego jakieś takie przepaski na ramiona. Zachodni styl taki kapelusz kowbojski dla inżyniera. Piracki pieróg taki... No piracki, <laughs> piracka czapeczka dla Demosa. Fartuch Felczera, odzienie oficera, zimna wojna to jest dla medyka, takie urozmaicenie tego jego.
To odzienie oficera to dla kogo?
Dla medyka. Aha, ja ją tu mam, można wymienić po 10 lutego, ale suchar, ja pieprzę.
Aha.
To może ci 10 lutego najwyżej dam.
Mhm. To bym musiał zerknąć w ekwipunku. Czyli twoim.
Albo jakiś inny, nie z wczoraj, nie z dzisiaj. Zobaczę. Nie, to z wczoraj już jest. Przecież to jest Spy.
Zobacz.
Ten Pyro chyba.
Zobacz. Wygraliśmy, ale zajebiście.
A no wygraliśmy.
God save the Queen. Polska Partia Uczciwości.
<laughs> To jest najlepsze, stary.
Co za...
<laughs> Wszyscy nagle tańczą, nie? To jest...
Jest nawet osiągnięcie, że 11 osób chyba musi tańczyć jednocześnie.
O Jezu.
Czekaj, to co ty mówiłeś? Tu masz, aha, przepaska dla grubego.
Chwilę, nie, czekaj, ja ci powiem coś, co mogę wymienić już, nie?
No.
Więc tak, tutaj Bezroki detektyw dla Demomana, medyka.
Co to jest wysoki detektyw?
Taka czapeczka detektywa.
Aha.
Szali kapelusz to jest dla wszystkich klas.
Gdzie masz szylik kapelusz? Czekaj, bo ale jestem, patrzę w twój ekwipunek, tylko nie mogę tego zauważyć.
Szali kapelusz. A może sobie Demona pogram? Wezmę Demona.
Mam moje odzienie?
Grobowy bandaż?
Jest. A to jest oryginał, tego nie wywalam.
A co chcesz wywalać?
Znaczy nie, nie sprzedaję, nie pozbywam się, o.
Aha. Pancerny autorytet? <laughs> Spoko. Nietypowy okaz. Kapelusz obieży świata. Afrodemoman. Mógłbyś mi podrzucić te przepaski dla grubego. Jakbyś później nie potrzebował.
O matko, biorę Pyrosa, bo tutaj spajów lata od za dużo. Albo Solda.
A cały czas tańczy.
<laughs> Przestań tańczyć na wojnę. O, i ten mi się w końcu wymieniły, wcześniej mi się nie chciało wymienić.
No, więc jak tam byś później nie potrzebował, to możesz mi dać te przepaski na łapy, bo w sumie...
Wróć! A nie, bo tutaj walczę, no dobra.
Czekaj. To byłeś ty? No. Lul. Jestem na wojnie.
Działko mają z przodu.
Aquilar, Aquilar! To ja ogólnie jutro tam... O kurwa. Ale gówniana lokalizacja, nie sięgnę na stąd, a ja zdejmę mu to działko.
Chyba zejdzie. Ta działko poszło. Sentry down.
Nie, działko jeszcze jest po lewej.
Sentry?
Jest działko. Tam cały czas jest taki frajer.
Jest, poszło.
Haha!
Dobra, jest w miarę ogarnięte. Zajmujemy punkcik. Dobra. Zajęte.
Dobrze. Ja biegnę tutaj na Janusza.
Mam 10 punktów, no właśnie. Skaucik. Może chcę zmienić strzelbę? Chociaż nie, strzelba jest fajna. No proszę, tylko 7 punktów dostałem. Patrz, już się przeci... A, to jest Kubańc. A mam dwie dominacje. Ej, masz Chris Kriega? Czy nie masz?
Co? A co to jest?
Chris Krieg.
Zaraz zobaczę.
No Medigan taki inny.
A co, mam mieć medyka?
No, bo jakbyś mi dał kryty, to ma. Panie.
Czekaj, dobra. Zaraz zobaczymy. Nie karabin szerokowy. Mam.
To weź Chris Kriega i mnie lecz.
Dobra.
No i mnie lecz.
Czekaj, idę uciekłeś. A tu.
Ale będzie kurde pogrom.
Czekaj. Dobra. Czekaj, uciekłeś mi. No.
30 sekund.
Czemu ty się zabijasz?
No szybciej się Uber ładuje.
Aha.
Trzeba naładować przed początkiem, a zostało tylko 15 sekund. Dobra, chwilę uciekaj.
Amunicja?
No.
A ważne, że... Co, będziesz miał same krytyki?
No.
To kiedy włączyć?
Schowaj się tutaj, tu się schowaj, tu. Tu.
Dobra, już jestem.
Poczekaj na razie, na razie poczekaj.
Nie uciekaj za bardzo, żebym cię sięgał.
Odpal.
Ja pierdolę. Da się jakoś zatrzymać to, czy nie?
Dobra. Znaczy co?
W sensie ten, żeby zatrzymał się powiedzmy w połowie Iber Chargera i tego.
Nie, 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 nie. Ja skoczę po ammo. Dobra.
O kurde, oberwałem.
Ja tu cię osłaniam.
Nie, snajper.
To ty jesteś? Nie, ty jesteś ty. Ty nie ciebie osłaniam, kurde, gdzie ty jesteś?
No jestem. Aha, Boże, bo gość miał ten sam hełm co ty.
Gdzie ty jesteś? Ja mam dymiący się hełm. O, tu jesteś, dobra.
Tak, jestem.
Chodź na prawą. Tutaj lewej pilnują.
Gość miał ten sam hełm.
Albo nie, chodź po lewej. Nie wyjdą. Scramble by się przydał.
Kurde. No.
Jakbyśmy do blue poszli. O!
Popatrz co, skoro ich rozjebie.
Masz Ubera czy nie? Jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie. Dobra, użyć?
Daj!
Ja!
No. Medyk mi uciekł z Uberem, więc lipa. Może być.
LOL, 16 asyst.
Tu na prawo, na prawo, na prawo, na prawo. Strzelba przeładowana. Tutaj będą wychodzić. Snajper patrzy. O, Uber odpalili. Ale coś nie wychodzą.
Co za leszcze.
Tu na kamyczki se wskocz. Będziesz w miarę bezpieczny. Skrzyneczki, kamyczki.
Kamyczki.
No jak?
Skrzyneczki. Wolno się ładuje.
Szybciej niż zwykły.
Ale tak wolno. Dobra, już gotowy.
Kolender uciekł mi. Na razie nie, no bo nie mam przeładowane. Ale na demo to jest dopiero pogrom, jak jest Chris Creek. To to był? Wrogi spy?
Użyć?
No, to użyj, użyj!
Hach! Kurde, czekaj, muszę skoczyć po ammo. Dobra. 6, 13, 20.
Fuck, fuck, fuck. Dobra, cześć, zgubiłem cię gdzieś.
Chyba za tobą jestem.
Poległeś?
Tak, za tobą jestem. Nie poległy, co ty? Heavy'ego wzięli, to jest lipa.
W ogóle nie.
Czekaj, weź cofnij, ja wezmę demo, demo będzie lepsze na Heavy'ego. O kurde, ale lipa. No nie, dotknąłem sufitu, nie? O Boże, a tam to...
Co za...
Zapomniałem, że tutaj sufit zabija. Dobra, nieważne. Teraz wezmę demo, 10 sekund. Ubera załaduję przez ten czas. Ale 27 do Eskulapu lecimy. Będzie bec.
No ja nie wiem, czy pójdę, bo nie mam szmalu. Znaczy, co, bo będę miał szmalu, ale no kurwa, tak, nie wiem, jak to teraz będzie z tym wyjazdem, czy w ogóle pojadę, czy nie, bo kurde, jak ja się dowiedziałem, że ja mam płacić, kurde, czyli w sumie robiłbym tam, jest, mam gotowy.
A. Jestem za tobą?
Może jeszcze tu jest gdzieś.
A, zabity.
Dobra, kiedy go tego? Kiedy włączyć, bo mam gotowego.
Chwilę, sekundę. Możesz włączyć. Nie, nie czekaj, nie włączaj.
Już za późno.
Ale lipa. To był Zuber.
Płonę! O nie, zginąłem.
Gdzie płoniesz? Spłonąłeś? Kto ci pozwolił?
No.
Kurde.
Jakiś utia. No i chuj.
Niech zajmą, będzie ciekawsza gra. Jeszcze parę puszek im tam wyślę.
Nie zdążył.
Zdążą, zdążą.
No rzeczywiście. To co, dalej mam być medykiem?
Możesz to zmienić, bo jak chcesz. Co mogę wziąć snajpera?
Inaczej nam to wklepią. Dobra, będę sobie... Chociaż nie chcę się
Ja snajperem pościągam. Albo nie, spajem. O, dla... Spajem dawno nie grałem. Zapisałem się do klanu i będę grał turnieje znowu.
Tutaj?
W AP.
Tutaj?
No w tym fortressie.
A co to jest? Za co to jest za klan AP?
Atomowe pierożki.
Co?
No.
Te nazwy są genialne.
Czy tam mi wisi nazwa, nie?
Atomowe pierożki.
O, pyrę mają. Się zrobiło dangerous, dangerous.
Dangerous. Suck my dick, dangerous.
Nie, co to jest Michaela Jacksona?
To nie ta piosenka?
Nie, nie ta piosenka. O, ale ścina, o!
Było takie ostre.
O Boże, ale się popieprzyło.
Nie.
No nie, kryty jeszcze dostał ten pyra. Pieprzę, bierę snajpera. Albo nie bierę demo.
Jesteś niezdecydowany, gorzej niż laska.
No. Sorry. <laughs>
Ach, wybaczę ci ostatecznie po starej znajomości.
Dzięki. Ten pyry zerwujący. Tetris, Gangster Exe.
No!
No co to są za nazwy? Pierdzielone łomy.
Gość ma bazukę biedaka. Pieprzony biedak. Nie!
Nie zajmu.
Giń!
Nie ma opcji.
Giń!
Za mocna obrona.
Kurwa, zginąłem.
No nie, podpalił mnie.
No już przegrali.
Matko, pies czeka jakby. Nie wiem co było.
Ja pierdolę. Ale jest lipa w sumie, bo wiesz jak tego. Jak... Nie wiadomo czy tego, czy wyjdzie ten wyjazd, to trzeba będzie chyba pójść do roboty w Polsce, żeby tak się nie obijać, bo raz, że to nudne, a dwa, no hajsu będzie trochę słabo.
Co fujara mi trafiła. No, jak się pobijasz trochę, to później to...
No serio? Co?
Jak się trochę pobijasz, to później to będzie koniec.
No. Kurwa, jak ja sobie pomyślałem, że kurwa, połowę wynagrodzenia płacić za jakieś liche mieszkanie, a drugą połowę na żarcie, no to takie... Aha. Chujowa. Victory. A załapałem się, oblałem go moczem. Ho, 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 ho.
Uuu, a tu mam dwóch.
No. O ty kurde, cyganie. Kto cię dzisiaj posunie?
To tak dokładnie, jak ja.
Tak dokładnie jak ja.
Kto wypieści cycunie
To wypieści sunie i wyrucha za dnia.
i wyrucha za dnia. Znana nuta.
Kurde, mam 500 pingu.
<laughs> Ej, jakie masz staty?
20 na 16 i 25 asyst. Kurde, to przez ten ping, to jest to 503.
41 na 8. No ładny masz ping 568.
Kurde, no pewnie brat zaczął pobierać. No trafik mówiłem, żebyś go wcześniej, bo o tej porze to już jest w ogóle agonia.
Brat coś pobiera?
Więc niestety dziś... No jak zawsze.
No.
No dzisiaj w domu, więc wiesz.
Na studia niech zapieprza.
Kurwa, 560, zaraz, no właśnie. No nie, ja tak nie dam rady grać, co za sucho. Chodź, zatańczymy sobie.
A gdzie jesteś? A tutaj już daję.
Kurwa, co jest?
Chwileczkę.
No co jest? Trzeba cię pozdrawiam. Czekaj.
Są jakieś takie trochę niedopracowane te ten. To samo robią, ale lipa trochę.
<laughs> Weź kongę jeszcze włącz.
Nie, teraz już się zaczyna snipienie.
A włącz, to ja sobie pochodzę, bo ja mam, jak mam tyle pingu.
A, dobra. Nie, nie to.
Dobra.
Nie to.
Dobra.
O kurde, uciekł mi. Skupana szmata.
Dojdę tańcząc aż do drugiego punktu.
No to będzie coś. Nie, jak on w to wejdzie, to... <laughs> Nie wierzę, że taki dyskretny sticky trap. Co tu coś jest? Heavy coś? Nasze wszystko. Wszystkie dzieci nasze są.
Kurde, idę tak wolno. Co jest w ogóle ta konga?
Ale kogoś tam le... Nie wiem, jakiś taniec.
Ale fajny.
No fajny, stary.
<laughs> A ja cały czas tańczę. Doszedłem do połowy.
No ja jestem na końcu i tańczę.
Jestem już blisko. Konga!
Kogo by tu sobie wziąć? Spaja wezmę, co mi tam. Zmienić na montań na... Nie! Kogo się przebiorę? Nie wiem. Czy mam tutaj tą? Ty mam.
Powiem ci, że ja sobie teraz nie pogram, bo jak mam tyle pingu, to się można obsrać.
No to słabo.
No. Ty, a to weź może jutro zagramy. Tylko...
Jutro ciężko powiedzieć, kiedy będę mieć wolne, bo rano muszę jechać, kupić jedzenie, przygotować się na 3 dni. Później na 15 mam na siłkę do gościa jechać i później trochę pracy. No i w piątek mam egzamin.
No to spoko, no. Ale na wieczór będziesz miał trochę czasu.
No, tylko w czwartek mam od 12 do 20 zajęcia.
Oj tam, oj tam. To godzinkę czy dwie będziemy mogli pograć.
Oj tam, oj tam. No, co się ogarniemy na pewno.
No. Nie, bo mówię, bo teraz to nie ma sensu, jak ja mam tyle pingu, to się może obsrać. No. Co to? Ktoś do mnie napisał. Ktoś... Konga, konga, konga.
Nie, dobra, stary, bo to nie ma sensu, bo my tutaj zgnałem tylko. Ja sobie tego pójdę chyba obczaić jakiegoś Napoleona albo coś innego, bo tak to nie ma sensu. No.
No to słabo trochę. Niech ta fujara mnie zostawi, nie?
Taka fujara.
A Pyro mnie podrzucał. Sol mnie uratował. Wiesz, podpalił mnie, ja na Deadringerze, a ten podrzuca do góry, podrzuca do góry i kurde, podrzuca do góry.
Sol. <laughs> Ja dzisiaj odbiłem tego tym podmuchnięciem rakietę krytyczną i gość się zdziwił, bo się rozprysnął. Nie wiem, 3 metry.